Hey, it's a holiday. I got hoes on hoes. Witam was bardzo serdecznie w takich Simsach tylko trzy D. Szczerze, tak całkowicie się wam przyznam, że nie planowałem ni cholery, żeby to dzisiaj nagrywać, że akurat to. Znaczy, bo w skrócie ten film, który chciałem nagrać, ta seria, bo to będzie seria, to miała być z kimś innym jeszcze. I z powodu braku czasu, braku jakby zorganizowania pomiędzy nami, no to dzisiaj musimy znaleźć sobie taki zamiennik. Będziemy tak robić, jeśli nie będziemy mogli na przykład zrobić jakiejś serii, to będziemy właśnie jakieś takie zamienniki robić, na przykład jak w postaci House Flipper, czyli polskiej gry, ale to zaraz zobaczycie, o co w niej chodzi. Witam was bardzo serdecznie w moim biurze. Tutaj mam moją sypialnię, tutaj sobie robię e, siku, się myję i ogarniam. Sama w sobie gra polega na renowacjach domu, na robieniu różnych zadań i tak dalej, ale ja w sumie wszystkie zadania już zrobiłem, ale co można robić, jak się zrobi wszystkie zadania? Można kupować domy i je odnawiać. I znów nadeszły święta. Chciałem generalnie, bo wczoraj sobie siadłem do komputera właśnie, żeby uzbierać kasę na to. Na dom na księżycu. Niestety, jak widzicie, nie uzbierałem i tak dalej, ale jeśli by się wam ten film spodobał, to moglibyśmy zrobić jeszcze kolejny. A dzisiaj chciałbym zrobić pada śnieg. Wiadomo, no już jest po świętach, ale śnieg pada. Możecie napisać w komentarzach, czy padał u was śnieg dzisiaj albo wczoraj. Marzył ci się kiedyś przytulny domek w górach? A co powiesz na nowoczesną willę ukrytą przed światem wśród ośnieżonych szczytów? Tak jest na niebo lepiej, zaufaj nam. Wysokie góry tuż za oknami gwarantują najpiękniejsze widoki, ale w pięknie może czaić się niebezpieczeństwo. Przekonali się o tym poprzedni właściciele tego domu, kiedy zobaczyli, co się stało z nim podczas ich krótkiej nieobecności. Ej, nie no, ładny jest ten dom. Czy tam jest śnieg w środku? Nie, to się chyba odbija. Ale kozak, Jezus Maria, ja chcę coś takiego, nie? <laughs> Bez kitu jest śnieg w środku. Sople to mogą zabić swoją drogą. Bałwan. No i nie ma bałwana. Witam bardzo serdecznie kilka godzin później. Generalnie tam początek nagrywałem, zanim pojechałem sobie na uczelnię, ale no. Jezu, myślałem, że to jeszcze będę musiał wynosić, wywalać, nie? Tak swoją drogą właśnie, bo miałem sprawdzić. Oni po prostu nie zamknęli? Wymień okno. Było po prostu zbite okno. To ma sens. Jeśli byście chcieli serię z House Flippera, to dajcie znać w komentarzach, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Boże, jeszcze tutaj śnieg. Nie, nie mogli odpalić jakiegoś, nie wiem, ogrzewania czy coś, to to by się roztopiło i byłoby po sprawie. Sprzedaję tutaj te niektóre rzeczy. Generalnie ja bym nie chciał z tego już robić świątecznego czegokolwiek. Na dworze jest jeszcze jedynie śnieg, ale to sobie zostawiłem na sam koniec. Właśnie nie chcę robić nic świątecznego i tak dalej. Już zróbmy z tego po prostu taki domek w górach, ale po prostu nie świąteczny. Myślałem, że to się będzie wciągało odkurzaczem, bo też jest opcja, że odkurzaczem się wciąga. Ja tutaj powycieram i tak dalej, powywalam śmieci i będziemy mogli zacząć zastanawiać się, co i jak zrobić, bo jest potencjał w tym. O Jezu, czy jest... Jest jeszcze piętro wyżej, ta. Wymiana schodów. Od teraz możesz wymieniać schody w niektórych domach. Aby to zrobić, wyceluj w nie narzędziem do sprzedaży przedmiotów. To takie proste. Jak na razie coś takiego bym zrobił. Uwaga, powiedzcie, że nie napadał tu nigdzie śnieg, ale brzydka łazienka, Jezus. Dobra, nie napadało, całe szczęście. Nie no, ładnie. To jest ciekawa łazienka, tylko inaczej chyba kolorystycznie bym ją zrobił. A, kamienie, no, czyli to było jakieś włamanie tutaj. No ale sobie... Co to był za dźwięk? <gasps> Fuck.
No to już chyba wszystko zrobiliśmy, co mieliśmy tak naprawdę. Dobra, przydałoby się rozejrzeć. Tutaj są szafy, więc to nie jest nic ważnego. Tutaj jest sypialnia, w której jest takie delikatne, powiedzmy, biuro. Nie łączyłbym raczej sypialni z biurem, a biuro jest na dole, a do niego zaraz przejdziemy. Generalnie możecie napisać, co tam u was, jak tam wam żyćko mija. Z tego co wiem, to wam się chyba właśnie zdalne zaczęły i możecie powiedzieć, jak się czujecie z tym faktem. Ale fajna szafka. Nie widziałem tej szafki nigdy wcześniej. Ej, ta łazienka jest generalnie, mam wrażenie, zrobiona. Ja bym tylko zmienił kolor ścian. Ja bym dał tutaj takie ciemniejsze ściany i to od razu wyglądało bardziej tak nowocześnie niż to. Możemy sobie zamówić przez tablet rzeczy, których potrzebujemy. I weźmy może coś takiego. Bierzemy sobie, patrzcie, płytki, szpachlowanie i sobie nakładamy. O Jezus Maria, nie, nie chcę czegoś takiego. Hmm, to by było fajniejsze. Ej, ja mogę tutaj przenieść biuro? Ja to robię. Teraz się tak zastanawiam, czy już o tym wiedziałem, czy dla mnie to jest jakaś nowa informacja. Z drugiej strony, jeśli byśmy przenieśli tutaj biuro, nie sprzedalibyśmy tego domu i nie zdobylibyśmy kasy na dom w kosmosie. Ale czy ja chcę dom w kosmosie? Chyba nie. Zważając na to, że mogę mieć dom w górach. Przenosimy tu biuro. Nowe biuro. Właśnie wybrałeś nowe biuro, teraz to będzie twoje nowe biuro. <laughs> Okej. No fajnie od razu to... Widzieliście śnieg? Nie wiem, co z tymi drzwiami, jak na razie zostawię, ale dałbym je ciemno ogólnie. Ale to najwyżej zostawimy sobie na później. Wymienię okno, wymienię okno, wymienię okno. W ogóle mam wrażenie, że kiedyś nie dało się biegać w tej grze, a już się da. Ogólnie smacznego picia, które obecnie pijecie. Mam nadzieję, że napiliście się wody, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Zachęcam do pójścia i napicia się właśnie tejże wody. <laughs> Tutaj jest kuchnia, którą też całą przydałoby się generalnie przerobić. Nie wiem, czy jak na razie bym sobie nie zostawił tego jako takie poglądowe, wiecie o co chodzi. Chciałbym w taki sposób ogólnie, tylko że bardziej nowocześnie mi się wydaje. Dobra, to zacznijmy od rzeczy mniejszych, jak na przykład bio... Pralnia. Ja bym zrobił jedno duże pomieszczenie, nie że pralnia i łazienka. Jaki to ma sens? Jeśli chcemy wyburzyć, żeby poszerzyć nasz pokój, to bierzemy młot i... I otwieramy. Jak dobrze wiemy, bez młota nie robota. No niestety to nie jest proste jak w Simsach, że se klikasz po prostu jednym przyciskiem i już nie masz. Okej, mamy jedno duże pomieszczenie. I ja ogólnie raczej przearanżowałbym, bo porównując z tamtą łazienką, to to nie jest ładna łazienka. Dobra, to sobie ponakładajmy to wszystko. Nie, chociaż jakby tutaj pododawać dywaniki w ogóle. Dobra, najwyżej się to zmieni. A właśnie, żeby na przykład zrobić prysznic, to też nie jest tak proste, nie? Że po prostu stawiamy prysznic. Pierwsze co trzeba zrobić, yo, what the fuck? To mam pomysł, jak można takie zrobić. O kurde, żeby postawić prysznic, to potrzebujemy instalacji do montażu. Instalacja wodna prysznica. Dajemy sobie to w miejsce, w którym chcemy, żeby był prysznic. Sobie odkręcamy rzeczy. To nie jest takie wcale proste, że po prostu stawiasz sobie jak w Simsach i tyle, i koniec. I chciałbym to, bardzo chciałbym to, o tu. No i generalnie co? Tyle Ziggy? Nie, nie, nie. Ja to obuduję i to będzie fajne takie. Coś takiego? Trochę mało miejsca się teraz zrobiło na prysznic. To, co przed chwilą zrobiliśmy, trzeba y, zniszczyć. Ta gra też trochę nie wybacza na przykład, bo w chwili obecnej w Simsach byście sobie kliknęli i elo. Chyba nawet kasę zwróciło za to. Tutaj nie zwraca mi kasy za rozwalenie. Okej. Ej, okien kiedyś też nie było w tej grze, mam wrażenie, ale czemu nie mogę dać tego na to? Boże, miałem taki cudowny pomysł. Bo chciałem, żeby to było szklane, ale drzwi mogę na to postawić, nie? Tylko że tak się siak będzie dziwnie wyglądało. Hmm.
<laughs> Nie, bez sensu. Ale to chyba też, że po prostu się otwiera i tyle, nie? Ale one są idealne. God damn it. Ha, bo... Mm-hmm. Ja bym to tak zostawił, tak szczerze. Najwyżej se naprawię, tak jak ja tutaj będę mieszkał, więc wiecie, co spierdzieliwszy, to naprawiwszy. Nie no, bo generalnie to fajne jest, tylko że no nie wygląda... Nie wygląda praktycznie. Wywaliło mnie aż tu. Obok bym dał wannę. Boże święty, jak to się długo robi, ty. Wanna. Taki... Dziwnie się otwiera ta klapa. Pięknie. Ej, jak jest S i M i jest X L, to powinno być L, bo X L to duże L. Te dywaniki mi nie odpowiadają. Dobra, jak na razie dajcie mi spokój z tymi dywanikami, z tym ręcznikiem też, bo chyba też będzie trzeba coś innego dać jednak. Fajne, tylko tak mało się tego światła ostatecznie zrobiło, nie? Coś mi nie pasuje w tej łazience. Dobra, jak na razie to zostawię, bo troszeczkę się zamotałem. Chcę zrobić kuchnię na pewno. Tak jak mówiłem, chcę podobny układ zachować, więc na pewno inna lodówka. Gustum. Nazwy też warto zapamiętywać, bo potem będą rzeczy, które będą pasowały do siebie. Jak mnie to denerwuje, że jak już znajdę fajny zestaw w tej grze, nie? To nagle mi nie pasuje wymiarowo. Szczerze, dokończyłbym tutaj kuchnię, biuro i sypialnię może. I na dzisiaj zakończył, bo ja mógłbym dzisiaj siedzieć jeszcze z pięć godzin, jeśli o to chodzi, ale też chyba nie będę zbytnio mógł tak ogólnie tego zrobić, więc dokończymy kuchnię, biuro i sypialnię i na dzisiaj będzie to tyle. Tak jak mówiłem, jeśli wam się spodoba robienie domu w House Flipper, możecie zostawić łapkę w górę, dać subskrypcję i napisać w komentarzu, że Ziggy super. I weź to teraz tak uzupełnić, żeby to idealnie pasowało. Dobra, z drugiej strony nie musi być z dwóch stron symetrycznie aż tak idealnie. To nawet spoko będzie. I patrzcie. O Jezus Maria. O, no kurde, ale kozak. Możecie dawać też znać, bo w sumie skoro w następnym odcinku dokończymy, to możecie dać znać, co byście zmienili i tak dalej. Jeszcze oczywiście to nie jest skończone, bo pododaję jakieś takie duperele i inne, nie? Tak samo na tej łazience. Dobra, to mi stanowczo za długo zajęło, więc idziemy do mojego przyszłego biura. Co byśmy chcieli zrobić? No coś tego typu. Okej, wiecie co? Ogólnie godzina czterdzieści sześć, nagrywam już ten film. Także ja bym podśnieżał już tutaj tylko, a resztę dokończymy w momencie, kiedy będzie wam się podobał ten pomysł, żeby zrobić coś z tej serii właśnie. Więc możecie zostawić lajka, subskrypcję i komentarz, czy w ogóle chcecie serię z tego. Ja bym na przykład się świetnie bawił przy tym, może bym wreszcie nauczył się ładnie robić domy swoją drogą. Czyżby już? Dobra, odśnieżyłem cały śnieg z tego podwórka. Uwierzcie mi, że to nie było proste. Także tak, sprawdźmy, co zrobiliśmy. Nie zrobiliśmy zbytnio dużo niestety, ale no słuchajcie, posprzątaliśmy cały ten duży dom. Zrobiliśmy kuchnię, zrobiliśmy łazienkę, którą też by się przydało jeszcze troszeczkę przerobić i tak dalej. Zrobiliśmy podwaliny pod biuro, które będzie biuro takim chill roomem trochę i tak dalej, więc możecie dać znać, co byście tutaj zrobili, bo trochę nie mam pomysłu, no ale obecnie nie mam pomysłu, możliwe, że wpadnę na jakiś pomysł. W łazience tutaj tej zmieniliśmy tylko ściany i chyba, kurczę, wydaje mi się, że więcej zbytnio nic nie zrobiliśmy. Także piszcie w komentarzach, czy chcielibyście jeszcze odcinki z House Flippera, kiedy będziemy tę willę przerabiać i tak dalej, ogarniać ją, żeby jakoś to ładniej wszystko wyglądało w środku. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, wbijajcie na Instagrama Ziggy i siema na rapa, cześć, yo!